Siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika. W dzisiejszym odcinku będziemy kopać ziemniaki. Część druga, tak stwierdziłem, że lepiej pierwszą i drugą część zrobić z kopania ziemniaków niż wydziwiać coś innego, jeżeli mamy podpięte zestawy. Także my mamy już jeden zestaw nakopany. Jak widać, no trochę jest już ukopane tych ziemniaków, no ale jeszcze trochę zostało, także z jeden zestaw jeszcze powinniśmy na spokojnie ukopać. Także ja wsiadam do M T Z-a. Palimy maszynę. Oczywiście sześćdziesiątkę musiałem zatankować poza odcinkiem, bo by mi nie starczyło, żeby wykopać te ziemniaczki. No i oczywiście to jest odcineczek na niedzielę. Mam nadzieję, że ładnie wszystko się wy... nie wiem jak to powiedzieć. Nagra. <clears throat> I my sobie teraz lecimy M T Z-em na targ rolny. I nie wiem czemu... Hmm. To, to jest trochę chore. Ta. Yy, ruch. Tutaj mamy ruch. Tak, ruch drogowy. Wyłącz, włącz. I teraz powinniśmy jechać. Bez zarzutów, no bo nie wiem dlaczego, ale jakoś, yy, jakoś samochód, k-, który powinien mnie już przepuścić, się wbił w nas, więc <clears throat> blady jestem. Ogólnie nagrywam to, <laughs> jak to Czitos wczoraj, nie wiem czy na live jeszcze to było mówione, o piątej rano. Jest spoko, spałem, można powiedzieć, raptem cztery godziny. Jest dobrze? Jest dobrze. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku, znaczy w dzisiejszym dniu też będziemy mieć tak jakby live'a. Oczywiście w niedzielę. Mam nadzieję, że o dwudziestej wypali wszystko, że w końcu będzie live z farminga, Cheetosem oczywiście i chłopaczkami na Discordzie. Także zobaczymy, jak to będzie. My sobie jedziemy sprzedać już ziemniaki. Dobra. Jesteśmy tutaj na skupie. Trochę przewinąłem sobie czas, bo widziałem, że ziemniaki są na wzroście. No właśnie, ziemniaki były na wzroście. I tak targ rolny o osiem złotych ma lepszą cenę, więc będziemy sobie po prostu sprzedawać na targu rolnym. Wiadomo, z tego targu na pewno wszystko pójdzie do McDonalda, bo wiecie, jak zobaczę, że mój ziemniak się pojawił w K F C, to już tutaj nigdy nie przyjadę z ziemniakami, bo, bo tak. <laughs> Nie no, lepsze są w Mac-, w Macu, y, fryteczki, także no musimy no niestety <clears throat> tu Macu przyznać rację, bo McDonald's ma najlepsze fryteczki, jak dla mnie, dlatego mu dostarczam.
nową porcję, no chyba dziesięć tysięcy litrów, także no to możliwe, że gdzieś około dziesięciu ton. Dobra, ten tutaj ten tutaj skręca w prawo, a tutaj mi wyjechał z lewej, także no ciekawe. Oczywiście jak jestem, y, oczywiście y, jak jest taka szybka minuta odcinka, czyli to czwarta, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapeczki w górę na moim kanale, bo już jesteśmy coraz bliżej, y, czterystu subskrybentów, a bardziej trzystu pięćdziesięciu. No mam nadzieję, że w tym miesiącu się uda nam osiągnąć ten próg. I do zostawienia komentarza. I oczywiście, jeżeli byś chciał zobaczyć live w moim, Czitosa udziale, to zapraszam. W zostawieniu łapy, yy, subskrypcji z dzwoneczkiem. Oczywiście zapraszam do chłopaków, do Karolka. Link macie w opisie. Kanał. Tak samo do Czitosa macie link w opisie do jego kanału. Zapraszam, bo Czitos zazwyczaj jest ze mną na li-, na live'ie. W sumie ze mną prowadzi live'a swojego i jakby mojego. Karolek za niedługo będzie zaczynał. Także no, powiem wam, moi drodzy widzowie, że no warto wejść na ich kanał, zostawić tego subika. Także no, dobra, tutaj M T Z-cik sobie stoi. Jest fajnie, no to fajnie, nie? Yy, dobra. Ja tutaj sobie, no poza odcinkiem musiałem sobie rozkopać trochę tam ten poprzeczniak, bo zobaczyłem, że nie udało mi się tak jakby <clears throat> na poprzeczniaku się wywinąć. A tutaj sobie rozkopałem dlatego już, ponieważ no nie chciałem jechać przy rowie, bo to trochę było takie dziwne, bo w tamtym odcinku no trochę dupy dałem, mm, przyznaję, ale to tam nic nie szkodzi, najważniejsze, że odcinek się kroi, będzie co oglądać dla was. Miał być odcinek z sprawdzania map, ale to chyba będzie odcinek w poniedziałek i się pojawią w poniedziałek dwa odcinki, także no miejmy nadzieję, że się uda Car Mechanic Simulator i sprawdzanie map zrobić. Także no. Dobra, lecimy. W jedną i w drugą stronę chyba też będziemy mieć tutaj pięćdziesiąt procent, tak mi się wydaje. Trochę gadam przez nos, bo mam nos za Mm, zapieczony. Dobra, tutaj lecimy. Fajnie. Jak jest fajnie, no to dobrze w sumie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. <laughs> No trochę taki, no bez życia jestem, no ale cztery godziny snu i no po prostu młoda godzina. Gdzie już powinien, gdzie powinienem jeszcze chyba spać, bo jest niedziela. No ale co się nie robi dla was widzów. Mam nadzieję, że to się w ogóle wstawi, bo mój internet zaczął mi wczoraj wieczorem już szwankować o tej pierwszej w nocy. Ale teraz chyba jest git. I widzę, że szykuje się remont sześćdziesiątki. I to w stu procentach. I sześćdziesiąteczka będzie mieć remont, to od razu sobie zrobimy remont M T Z, bo M T Z też ma słabą kondycję. A wiecie, to jest mój główny koń pociągowy, a jak on nie da rady zaorać mi hektara, no to już jest lipa jakaś, nie? No bo tutaj musimy, wiadomo, po tych ziemniaczkach wszystko zaorać. Ładnie, elegancko. Podziemniaki nie będziemy orać, spróbuję bezorkowo je zasiać. Wiem, coś takiego jest niemożliwe, bo podziemniaki trzeba orać i to nawet na głęboko, no bo musi być spulchniona gleba, ale my sobie spróbujemy tak jakby na wiosnę te pole zgruberować na głęboko i zobaczymy, co to będzie, bo wiadomo, jak gruber też puszczę głęboko, może M T Z będzie stękał pod tą górę, ale mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Dobra, my robimy czwarty przejazd i chyba dopiero teraz będziemy się zaraz sypać, więc no wiadomo, no tutaj jest trochę krótszy kawałek. No i jak widzę, no to coś około no zestawu będziemy mieć. Na pewno nie więcej niż zestaw tych ziemniaków, no ale no niestety. Tak już bywa, ale jest jedna dobra, yy, tak jakby rzecz. A, no. Będziemy mieć... A czekajcie, sobie walnę miniaturkę od razu. Resetuj. A tu damy na dwadzieścia pięć jednak. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Wyłącz chudy. Tutaj Enter. Sypiemy.
Wow, elegancko. Dobra, później sobie tą miniatureczkę jakoś przerobię pod siebie. Tu zresetujemy. I jest git. Dobra. Wyrzuciliśmy pierwsze tam chyba tona siedemset, była prawie osiemset. No to tak źle to jeszcze nie sypie. Mam nadzieję, że tą pierwszą przyczepę naszą <clears throat> będziemy mieć zasypaną. No bo wiadomo, chcę mieć ponad trzydzieści tysięcy, chociaż trzydzieści jesteśmy do, w stanie osiągnąć tylko chyba tutaj teraz trzydzieści jeden tysięcy. No ale to zawsze jest jakiś dobry pieniądz. Ja potrzebuję około pięćdziesięciu. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. My sobie tutaj na trójce już pojeździmy. Najwyżej... No, łe. To już u Wrocia widzę, że... No widzę, że tu już jest grubo. A, bo zrobiłem takiego trójkącika. Dobra, to już nieważne, moi drodzy. To, to ja żem zepsuł te pole ziemniaków. No niestety one nie jest równe. Niestety nie da się rozciąć te pole ziemniaków, no bo sami widzicie, że ono jest jakby no, pod kątem. A farming, no niestety tutaj nie ma gleby trzysta sześćdziesiąt. Znaczy tekstury gleby, no żeby nie było, że gleba jest jakaś trzysta sześćdziesiąt, ale tekstury gleby trzysta sześćdziesiąt i to mi w sumie psuje trochę, bo tutaj mamy tylko oryginalnie w farmingu jest kąt czterdziestu pięciu stopni. Tak, co czterdzieści pięć stopni, no. Nie co dziewięćdziesiąt, tylko co czterdzieści pięć stopni. To jest chociaż taki plus. No ale mimo to, no. Te trzysta sześćdziesiąt by się przydało, byśmy tak ładnie ziemniaczki sobie po-, posadzili w rządkach równo. No ale już w następnym sezonie będziemy mieć takie piękne ziemniaczki, że ja sam będę w szoku. Tylko że pytanie, czy sześćdziesiątka da radę pod górę i z gó-, raczej z górki to tam się nie boję, bo to <laughs> będzie ją pchało, ale czy pod górę da radę? Czy pod górę da radę podjechać tam? Najwyżej M T Z-em będziemy kopać. No, takie będzie życie. Chociaż aż mo-, tych modów na zakopywanie się nie mam, no ale jestem i tak i tak ciekawy, jak się zachowa ta nasza sześćdziesiątka. Dlatego będzie trzeba zrobić jej ten remont. Bo jak nie wyremontujemy, no to będzie no dosyć ciężko.
Dobra, my tutaj sobie lecimy. W ogóle będziemy mogli sobie zrobić akcję obornik tutaj, na tym polu. No bo wiadomo, tu będziemy orać, no ale to chyba już na zimę, bo we wrześniu na zimę się chyba nie ora. No, zazwyczaj u mnie się tak nie robi. U mnie się to, to ora tak listopad. Dobra, listopad, październik się ora na, yy, na zimę. Dlatego no... Hmm. Jeszcze sobie poczekamy z tą orką. No i z tą akcją obornik. Możliwe, że w następnym odcinku będziemy sobie już kosić soję, także przewiniemy sobie trochę czasu. Sprzedamy pewnie truskawki, bo truskawki wyłączam w listopadzie, tak jak listopad przyjdzie, tak truskawki wyłączę. No, będzie trzeba też zainwestować w jakąś szklarnię, ale to szklarnia to yy, temat na przyszłość, pewnie w, na wiosnę, jak mi zostanie trochę pieniążków, to możliwe, że jakąś tam szklarnię kupię, żeby chociaż była. No była, bo wiecie, yy, w zimę fajnie by było też dostawać jakieś pieniążki, a wiadomo, ogródek mój w zimę nie może tak jakby działać, bo on jest pod chmurką, a w szklarni no to wiadomo, wszystko pod dachem, ładnie, elegancko, ciepło. Tam jakieś pomidorki, może jakieś warzywka byśmy zaczęli robić, może do hamburgerów, yy, do McDonalda. Kto wie, ten wie. Na razie truskaweczki i ziemniaczki robimy do maka. Truskaweczki to na szejki, a... No właśnie, truskawki na szejki, a ten... A ziemniaczki na frytki. Pszenicy im nie sprzedaję, bo oni i tak, i tak nie robią takiej dobrej bułki, więc... No cóż, takie życie. Nie wiem, bym, w sumie by fajnie by wyszło, jakbym zrobił jakiś taki tutaj jeszcze skup dorobił, samodzielny, McDonald's. Śmiesznie by było. Byśmy na serio takie sobie coś zrobili i byśmy zrobili to jako produkcję. O, będę musiał sobie po... O Jezu, katar. Będziemy, będę musiał sobie to jakoś poukładać, bo możliwe, że mi się uda takie coś zrobić, tylko muszę popatrzeć na poradniki, bo produkcji jeszcze nigdy nie robiłem. Muszę wam się przyznać. Modyfikacje, modyfikacje przerabiałem, a takich rzeczy jeszcze nie robiłem, więc to będzie coś nowego dla mnie. I dobra, tutaj ładnie, elegancko się wysypało. Jeszcze w sumie na tą przyczepę wejdzie jedna, dwie. Prawie dwa zbiorniki, także no chyba mi się wydaje, że nawet nie będziemy mieć tej pierwszej przyczepy. Tak jakby Tej pierwszej przyczepy tak jakby nie będziemy mieć pełnej. No trochę mnie to zasmuciło, no ale i tak, i tak trzydzieści tysięcy mamy w kieszeni. Tutaj będzie około, dajmy na to, że tu będzie około no, tych sześciu ton. No to mamy hmm, sześć ton razy dwieście, no to mamy tysiąc dwieście. No to w stu procentach mamy trzydzieści jeden tysięcy, no bo tam jeszcze siedemdziesiąt osiem jest końcówka, a to razy sześć. Znaczy no w sumie sześć ton? Nie no pięć, ale no około trzydziestu jeden tysięcy mamy. Dobra, bo tutaj chyba nawet tony nie zdobędziemy, tak mi się wydaje. I widzę, że tutaj ziemniaczki są niewykopane, tylko tym mulcherem zrobione, czy tą rozdrabniarką, chociaż tu rozdrabniarki nie ma. No ale tu, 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 tu. Jedzie-, jedziemy i dokopujemy po prostu te ziemniaki. Dobra. Siup, siup. Oczywiście miniaturka jest, M T Z-cik sobie stoi, mamy dwudziestą prawie minutę odcinka. Ostatnio było to po trzydzieści minut, no ale teraz już miałem jeden zestaw już nakopany, teraz prawie, no niecały zestaw mam do wykopania. No to jedną dużą przyczepę. Wiadomo, pojadę z dwoma, bo nie będę sobie rozszczepiał. No ale i tak dużo mamy. Pewnie w następnym odcinku będziemy sobie sprzedawać ziem-, yy, truskawki, także <laughs> no będzie trochę pieniążków na moim koncie. No ale to jest na specjalną, specjalną rzecz charytatywną moją, oczywiście, bo no, to mi pozwoli się rozwinąć, ta rzecz, którą chcę kupić, a widzę, że jestem w stanie osiągnąć ją. No bo tak jak już będziemy mieć trzydzieści tysięcy, no to gdzieś około jeszcze dwudziestu tysięcy będziemy potrzebować. No ale mamy pszenicę, jęczmień, to już jest około dwunastu tysięcy, można tak opowiedzieć. Yy, w dodatku jeszcze mamy krowy, byki. No właśnie, byki, nie krowy. Adi, co ty gadasz? No i truskawki. No i proszę Państwa, no bez kredytu, bez niczego będziemy mogli sobie ładnie, elegancko tą rzecz zakupić. Zostawiam was jeszcze w niepewności, żebyście zostawili tego suba z dzwoneczkiem, żeby zobaczyć, co to będzie za nowa rzecz na tym moim gospodarstwie, bo w sumie możecie po moim, już tam jak gadałem z Czitosem, Czitos już miał, już mi mówił w sumie, co to możliwe będzie, ale możliwe, że jak to Czitos oglądasz, to jest kompletnie to jest co innego niż to, co mówiłeś mi. I tutaj was muszę no, zaskoczyć, także nikt się tego nie będzie spodziewał. <laughs> A zwłaszcza po mnie, bo ja tutaj idę spokojnie z rozwojem, ale to ta rzecz to mi normalnie pomoże tak, że szok. I oczywiście zapomniałem powiedzieć, dzisiaj w niedzielę nie wiem, czy live będzie z farminga, raczej no, mam nadzieję, że będzie z farminga, nie? No ale też tam z chłopaczkami, jak graliśmy sobie w E T S-a, no na ostatnim live'ie, no to też było dosyć spoko. W ogóle rekord, y, widzów na żywo, z, <laughs> y, można powiedzieć, że wpadł, bo było was aż tysiąc sto pięćdziesiąt trzy, tak. Pamiętam tę liczbę bardzo doskonale. Także no bardzo dziękuję. Kto jest z tego live'a i ogląda ten odcinek, to niech napisze w komentarzu. Mm. No właśnie, co bym musiał napisać? E T S albo no E T S. E T S-a. Ja przypnę ci serduszko, yy, w-, przy komentarzu. Także no. Dobra. tysiąc pięćset, tysiąc, tak, tysiąc pięćset, prawie tysiąc sześćset mamy na... Yy. A, dobra, yy, w ogóle ja się przestraszyłem, że coś się dzieje z moim komputerem, a zapomniałem, że to, to, to jak się... Yy, można tak to powiedzieć. Dobra, na róg zasypiemy sobie, ładnie, elegancko. Trochę nierealnie, no ale fajnie, wysypuje się na przyczepę. Zapomniałem, że tutaj jest takie coś jak... No, otwieranie tej klapy, takie dziwne, takie, no wiecie, no typowe. Typowe otwieranie klapy, żebym się przestraszył i mówię, kurczę, coś się stało z moim komputerem, bo to jest niemożliwe, że on tak nagle zaczął chodzić, a to była ta, przy-, no ten kosz zasypowy, że jak to tam się zwało. W sumie nie pamiętam, ja już Ja w ziemniakach to jestem na poziomie <laughs> obsypywania, bo i tak i tak wykopywać to albo konnym, albo do mnie przyjeżdża taka, taki specjalny ruski sprzęt z kopaczką i kopie. Także no Władimirec taki fajny. Nie czerwony, tylko niebieski nawet mogę wam powiedzieć. Ale to kiedyś może zrobię vloga i będzie widać tego Władimirca. Kto wie, ten wie. Yy, w M T Z już sześćdziesiąt jeden godzin mamy. A w ogóle ile my godzin mamy już przegrane na tym save'ie? Bo to jest bardzo ciekawe. osiemdziesiąt jeden, prawie osiemdziesiąt dwa godziny. To jest coś niemożliwego, żebym ja takiego, taki save miał do nagrywania, bo zazwyczaj moje save'y do nagrywania się kończyły w dwudziestu godzinach, a tutaj już mamy prawie osiemdziesiąt dwie. Możliwe, że do, do stu godzin dojdziemy i jeszcze dalej. Bo ta seria możliwe, że to będzie się ciągnęło i ciągnęło jeszcze przez dwa lata do <laughs> Farminga dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i do oczywiście Farminga dwa tysiące dwadzieścia pięć, aż można tak to powiedzieć, że, y, gdzieś tu miałem wysyp. O, mamy wysyp. O, i. Aha, dobra, teraz dopiero mogę wrzucić. I ile mamy tych ziemniaczków? No około tysiąca powinniśmy dostać. I tak, mamy trzydzieści jeden tysięcy na moim koncie. Niech M T Z sobie opuszcza tą ładną przyczepę moją, autosankę. I co, ja się z wami żegnam, jest dwudziesta, prawie czwarta minuta odcinka. Także ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Już wkrótce, czyli jutro. Pewnie o godzinie dziesiątej i szesnastej już powrócimy sobie do tych moich normalnych godzin odcinkowych, można tak to powiedzieć, wrzucania odcinka. Także no ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie, cześć.